Widzowie, dzisiaj zagramy sobie Small Games dwa dwadzieścia cztery. Zrobimy sobie dzisiaj jednego drafta. Jestem z moim kolegą Pawirem i zaczynamy drafta. Mój, yy, mój ten kolega będzie robił drafta, a, a, ja, ben, a ja będę mu mówił, jakie ma zrobić. Teraz cztery trzy trzy będzie, no i kolega chce coś dodać.
I e, że jakby co, to teraz oglądamy mecz Chorwacja e, Albania. Dzień dobry.
No, no,
I śledzimy wszystko na bieżąco.
no. Yy, jak coś, to będziemy wam mówić wyniki. Teraz kum, mój kolega zaczyna. Yy, lepiej chyba wybrać Oblaka dziewięćdziesiąt sześć, bo... No i dalej. Teraz środkowy obrońca.
Obrona.
Yy, chyba Badę będzie najlepszym wyborem, ale nie no, biorę chyba Gabriela Jezusa.
Hmm?
Yy, Gabriela, przepraszam. Yy, teraz drugi, yy, teraz napastnika bierzemy. U, tutaj Haaland dziewięćdziesiąt siedem to trzeba wziąć.
U. E, sio, S P.
Teraz S P O. No, chyba Bruno Fernandes. No nie, yy, ten, przepraszam, Mkhitaryan. Ten, tak, ten na samym dole.
Mkhitaryan? Dobra. Wziął tego Fernanda, że to się popieprzył.
<laughs> Lewy skrzydłowy. Teraz chyba najlepszy będzie ten Mavidini, Didi, co to jest za w ogóle imię, nie, nie wiem, o co chodzi, ale dobra, wybieramy tego. Teraz prawy, teraz środkowy pomocnik. Yy, Sissoko chyba, bo tak, no tak mi się wydaje.
Trudny. Sissoko? Dobra, teraz.
Zero zgrania, bo...
Dobra, wybierzmy bramkarza.
Albo dobra, zrobimy dwa, ten, zrobimy dwa drafty.
O! O!
Dwa drafty. No Ter Stegen będzie dobrą decyzją.
I teraz zmienić?
Tak, no teraz możemy...
A nie, bo jest fajna karta.
Dobra, nie, nie zmieniaj. Lewy obrońca teraz.
O!
No dobra, weźmiemy Zinchenko. Zinchenko będzie dobry. O, wreszcie jakieś zgranie. I teraz...
Oj, oj, oj. Ja bym wziął na swoim Skriniara.
No, no to weźmiemy go.
Obrona jest dobra.
No, no teraz chyba weźmiemy mm, tego Newiele. Nie, Lala niech będzie.
Lala?
No.
Dobra, dobry nawet jest.
No. Be...
Uuu, będzie dobre zgranie. Może po dwóch P R, tam jest też chyba jeden.
No dobra, bierzemy Witinie.
Wichnie. O nie!
A, nic się nie... O, też zgranie. No to nie, nie ma zgrania.
Też zgranie?
Nie, nie ma zgrania, ale... Dobra, dobra.
Przepraszam, przepraszam.
Będzie na zmianie na rezerwie.
O kurde.
Asensio chyba będzie dobry, no.
Asensio? No.
Dwa zgrania.
Byśmy mieli... Byśmy...
Dobra, mamy przynajmniej trzynaście, trzynaście zgrania.
Kurde, myślę... Dobra, teraz ławka.
No, Gomez chyba by był dobrą decyzją, lewy obrońca.
Uuu. Zmieniać? Chyba nie.
Mm, zobaczyć. Chyba.
Tak, no dobra, zosta- zostawiamy tak.
piętnaście. Hmm.
I kolejna karta to będzie ten z Crystal Palace, Premier League z Kolumbii. Tak średnio wymówić jego imię, ale my nie, le, chyba spróbujemy jak zmienić.
Zobaczmy.
No i nie, czyli jednak lepszy zawodnik da nam więcej zgrania.
trzynaście. O! O!
O, tutaj in będzie dobrą decyzją i zmieniamy go za środkowego.
Ale se.
No i dwadzieścia jeden zgrania, dziękuję. Yy, teraz S P O i sprawdzamy, czy on będzie dobrym decyzją.
I dwadzieścia jeden jest.
Czy S P jest też nam potrzebny, ale chyba bierzemy y, tamtego tego y, z Crystal Palace, bo będzie miał zgranie, to go zmienimy za tego Mkhitarjana.
Tego? Albo za tą, tą trzeba wypieprzyć, bo ona w ogóle nie ma zgrania.
No wiem, tylko jeszcze musimy najpierw znaleźć.
Co? O, nie patrzę.
Tutaj już myśleliśmy, że jest bramka, a chyba Solankę będzie dobrą decyzją.
Solanka? A, nie, to ufa, dobra.
No, no tak, Solankę.
Solanka? Gdzie ten Solanka?
Tutaj. No i kolejny napastnik teraz będzie.
No, powiem coś.
O, z Liverpoolu chyba bym wolał tego z Irlandii, nie, nawet nie, nie.
O, jaki? To, to jest baba.
No to dobra, nieważne. Bierzemy.
Lat.
Teraz dalej.
O!
Richarlison. No tutaj
I chyba może być zgranie? Albo zobaczmy. Ile jest? osiemnaście.
osiemnaście to chyba tamten lepszy będzie, tak.
In.
I teraz zrobimy zmianę, że wiem, że on jest gorszy, nawet gdyby wasza decyzja była, ale w tej grze najważniejsze jest zgranie, więc dwadzieścia dwa zgrania, no, no niech będzie, niech będzie.
Wiem.
Dobra, lepsze zgra.
O, S P.
No tutaj Pedri.
Uuu. Pedri. I?
No, o Pedri teraz może za to mi będzie więcej zgrania. No dobra, jedno zgranie więcej.
Mm. O, Lloris, Lloris, Neymar!
Putellas, co to za karty teraz? Yy,
Jeszcze, jeszcze Davis jest. Ja nie mogę.
no, to chyba lepiej wziąć to.
Tego Neymara.
Yy, zobaczymy tylko, czy bramkarz będzie potrzebny. No tak, bo nie ma zgrania, to bierzemy Lorisa, bo będzie miał zgr- zgranie, ale no może być chyba ten Neymar już lepiej. Spróbuj.
Może? Weźmy, czy będzie zgranie.
Tak, tak. Dobra, lepsze zgranie.
Dobra, jest zgranie. I dużo dobrych piłkarzy mamy.
Więc no dobra.
O, ho, ho!
S O, dobra, S O ten, ten z Arsenalu.
O nie ta? Ten?
Nie, bo nie będzie zgrania.
Szoboszlai?
Jak coś, to może za tego Gabriela spróbujmy. O, za Skarniak. Dobrze, no. Aj.
Nie, jednak nie.
Nie? I może za tego Gabriela będzie. Dobra.
Nie, no.
Nie.
I lewy obrońca, zobacz. Teraz potrzebujemy...
Co? Co się stało? O, Musiala, Musiala.
Potrzebujemy, ale zobaczymy, czy...
Koulibaly do zgrania do Neymara.
Do czego?
Do, do Neymara Koulibaly.
Dobra, to Koulibaly.
Na środek.
I może zmienimy za tego Gabriela.
Sprawdzam, czy jest... A nie.
Za Gabriela spróbujmy. Jezusa.
Mamy dobry, mamy dobry... Kurde, mamy dobry skład. Mm, ale ocena też może być.
Ach. No, ale ten, ważniejsze jest w tej grze zgranie, ale może spróbujemy takim składem wygrać tego drafta. Tylko teraz na...
Menadżer jeszcze.
Jeszcze menadżer.
O, chyba Ancelotti. Ancelotti.
No, Ancelotti będzie najlepszy.
I tutaj...
O dwadzieścia sześć zgrania zwiększyło się i teraz zmienimy.
Gol! Albania!
Albania wygrywa z Chorwacją. Co tu się dzieje?
jeden zero.
No, teraz zobaczyliśmy, że po prostu tak się patrzymy na gra, tu patrzymy jeden zero Chorwacja.
Teraz, dopiero teraz zobaczyliśmy.
E, ja, e, jaka Albania, przepraszam.
Alba, Albania.
Powtórka gola teraz. Rozłącz się, rozłącz teraz nie.
Ja nie muszę...
Do, i do pokoju, do pokoju, do pokoju. I teraz, przepraszam za tą muzykę, ale Koulibaly za Zinchenko. Będzie może więcej tego zgrania. Nie, czy przepraszam, więcej oceny ogólnej. Teraz
Borys.
dziewięćdziesiąt overalla, przepraszam. Czekaj. Przepraszam, na razie zapauzuję.
To może to będzie pierwszy winner.
I teraz zrobiliśmy drafta. Bardzo dobrego, dziewięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy zgrania. I to jest bardzo dobry draft.
No. Rodri z... Rodri z... O, dobra centra, ale wybicie Albanii.
Przepraszam, teraz zatrzymam na chwilę, bo będziemy tak chwilę, bo my nie mamy aktualizacji i jakiś przeciwnik się znajdzie bez, to na chwilę zatrzymamy i zaraz włączymy, gdy będzie jakiś...
No. A my tutaj cały czas... O, dobra!
O, i tutaj dobra centra, ale teraz zatrzymamy. Dzień dobry, teraz gościu, kurde, ma bardzo dobry skład i to może być przegrana.
O, właśnie teraz jest...
Taki dobry skład i teraz chyba będzie strzał Chorwacji! Nie ma.
Obok! Ale zrobiła...
Obok, ale chyba będzie wygrana nasza, a teraz my mamy szansę lub oni i chyba my straciliśmy. Wygrywamy teraz, o nie, przegrywamy niestety.
No.
dwa do zera, co się dzieje z nami? Nie wytrzyma.
O!
Dobra, Luis Diaz z bramką dwa jeden. No, co, nie wiem, co się z nami dzieje w ogóle.
Pierwsza połowa dwa jeden.
Rzut wolny.
Nie rzut rożny.
Rzut rożny, przepraszam. Tutaj rozegrany. Inaczej dwa do dwóch. Bardzo dobre. Dobrze, tutaj pokazuję powtórkę gola. Bramkarza błąd był. Dwa.
I patrzcie, co się... Patrz, Borys, co się dzieje w Albanii.
Proszę, proszę, tutaj. Abyśmy my wygrali. Mamy dogrywkę. Co to jest? Dobra, mamy żółtą Alisson, proszę. Wygrajmy to.
Mamy, mamy rzut wolny! Adam z sto dziewiętnaście. I gol! I gol! I gol! Jest!
A tu Chorwacja ma taką, patrz jaką ona ma okazję.
Strzelona! No, teraz Chorwacja ma dobrą okazję.
A widziałeś, jak był błąd? Chciał wybić Albanii piłkę, on wybił do tyłu.
No. O, teraz akcja i nie ma. Dobra, pięknie bramkarz.
Te.
Ciekawe.
Perisic dośrodkował. Z kim gramy?
O, od razu nie ma aktualizacji. Ktoś... Tutaj bramkarz nie ma u niego zgrania. Może znowu wygramy, ale...
Ono może być. Tam na farcie.
Tak na farcie.
O, mamy rzut wyraźny.
Pierwsza minuta rożny.
Druga. No. I?
I gol! No co to ma być? Chłopie, taki, ludzie, taki skład to nie do pokonania.
Luis Diaz. jeden jeden zero.
Pamiętajcie o, subskryp- o subskrypcji.
I łapki w górę, bo do tego musi, do końca roku szkolnego wbijamy e, pięć, e, tysiąc łapek. I to jest teraz? O nie, teraz jest dwa zero.
O, tutaj.
Ale powiedz tacie, że ci przytusz pokażę drafta.
Wiem. trzy do zera, cztery do zera.
trzy.
Tutaj szybko sprawdzamy. cztery zero. cztery i koniec meczu cztery do zera. Na chwilę zatrzymam. Dzień dobry widzowie. Pierwszy mecz wygrana trzy dwa, drugi cztery zero. Trzeci będziemy teraz grać.
No i po pierwsze przed chwilą miała taka Chorwacja okazję, a nie trafili z główki.
No.
O, teraz groźna kontra!
No i mecz się zaczyna. Zobaczmy na jego skład. No nie ma trzech zgrania. Ciekawe ile ma overalla i dwa!
Chyba będzie...
Nie! Co to za obrona? Ależ obronił.
Liwakowicz obronił!
I pierwszy...
Setkę!
I my wygrywamy.
jeden zero.
Teraz jeden do zera. Może Adam z dziewięć pięć. No takie karty to muszą wykorzystywać sytuację. No muszą takie coś wykorzystywać, ale nie wykorzystali. I Kunia może będzie miał drugi gol. I dwójeczka. Dzień dobry.
Nie. dwa zero dla naszego klubu. Oj, oj, oj.
No i pierwsza połowa koniec.
O, to była dobra piłka, pa, patrz.
No.
Ale był spalony. Ale to było dobre.
Kunia może będzie trzeci gol. Kuni. I będzie trzeci gol. Będzie hat-trick.
Jest hat-trick. Kurde, ej, jak tak dalej pójdzie, to może być finał.
No i jest finał.
Mamy finał. Straciliśmy, straciliśmy tylko dwie bramki.
Może. I teraz mecz się zaczyna.
A, no i, straci, i strzeliliśmy...
Ma trzydzieści trzy zgrania jak my. Ma lepszy...
Strzeliliśmy dziesięć, strzeliliśmy dziesięć bramek dziś i dwie straciliśmy.
No. No, my mamy trochę lepszy od niego. Pierwsza połowa zero zero.
Co się tu dzieje? Żółtą gościu.
Dwie już ma.
O, nie ma sytuacji. Zobaczymy tu gola dwa do zera.
Co? Kiedy on strzelił drugą?
Minutę później. Mamy akcję i tutaj już zobaczmy, nie trafiliśmy i...
Dwa.
Finał przegrany, ale bardzo dobry draft. Otworzymy teraz sobie paczki. Trzy plus ikona!
osiemdziesiąt trzy.
Co tu się dzieje? Francja S N! Co to jest? dziewięćdziesiąt dwa szyk i dziewięćdziesiąt! Co to za karty? Jeszcze turę. Co to jest? Co to ma być?
Jeszcze Verratti, Gündogan!
Jo! I osiem siedem plus.
O!
O, Heros! Co to ma być?
O, Polska!
Polska bramkarz Dudek! Co się dzieje? Co to za karty?
O, teraz...
Następna paczka. Co to jest za... osiem które? No nie, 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 to jest koniec. Co to za...
Zdemowa... Drugi raz zdewelowany.
Teraz.
Szkoda, że nie ten finał, bo nudzi teraz.
No. Tutaj otworzymy sobie te wszystkie paczki.
Brand.
O, brand, dobra. Następna paczka.
Co to jest? Zobaczmy.
Benzema dziewięćdziesiąt!
O, o.
O, co to jest?
To jest kart...
Węgry?
Co to jest? Nie wiem, co to jest.
dziewięćdziesiąt jeden!
Co to jest? To piłkarz?
Szalaj. Nie znał go w ogóle, ale mamy dobrą kartę.
O, teraz jakaś...
Teraz osiem dwa, tutaj gorzej będzie.
E, ja nie wiem. Dia. Dia.
O!
Ikona.
Ikona! Nie gadaj! Anglia, L O, Kol.
Anglia. Elo. Co jest?
Anglii, dobrze!
A to jest ta dziewczyna?
Jeszcze Kol!
To jest jeszcze...
Dwie ikony!
A to jest Abli? To jest Abli, to dziewczyna?
Tak.
Co?
Ja...
Ona jest ikoną.
Co tu się dzieje? I teraz nie kończymy odcinek, tylko zagramy mecz towarzyski w naszym klubie.
O kurde. W naszym klubie.
To są nasze karty.
Tutaj jest dzisiejsze. A to pokażę wam teraz nasz klub.
Tak. Nasz klub, skład.
Składy.
Teraz zmienimy troszeczkę, bo nie mamy środkowego obrońcy.
I weźmiemy go.
Szalaj będzie chyba.
Szalaj wejdzie. Na bramkę.
Albo, ale gramy mecz, tylko będą zmiany. Trochę, bo ostatnio trafiłem dużo kart. dziewięćdziesiąt dwa Schick.
Napastnik, Schick.
Jairzinho jeszcze tam jest, dobra. Trisgue. Nie, będzie zmienione.
O tu napastnik, to kto to będzie?
Ciekawy, przepraszam, to za to. Tylko coś mi się zmieniło. Przepraszam. Jeszcze raz tutaj. Oj, oj, oj.
Dużo kart jest tych euro, prawda?
No. Skład.
Kła... A teraz groźna kontra na Albańczyków.
O! Nie, nie ma sam na sam.
Aj! Tylko Gvardiol ratuje Chorwatów.
I chyba Franconetti będzie dobrą decyzją. No i tutaj dziewięćdziesiąt dwa. Kogo Lampard może będzie za lepszy środkowy pomocnik? No będzie.
Abili najpierw.
Abli.
A potem Ture.
Może jeszcze będzie ktoś lepszy niż ten King. Teraz nie mogę odbierać.
To jakiś taki.
O, Kompany. Dobra, Kompany, no to super. dziewięćdziesiąt dwa, trzydzieści zgrania. Pepe.
A to jest rzut wolny na Chorwatów.
I Chorwacja ma groźny rzut wolny. Nie no, Best musi tu być. No, Jairzinho bym dał, ale... Przepraszam.
Kvaratskhelia.
A bramkarz jakiś lepszy mam? Niż Ricardo?
Casillas mogłeś, ale Dudek też.
No, biorę chyba Casillasa.
Albo Dudek, bo jest z Liverpoolu.
No. Skład. No i gramy mecz.
O, jednak nie ma tej bramki na Chorwatów chyba. Popatrzyłem i no i wybili piłkę. O, Modric.
Na razie Albania mało atakuje teraz, w ostatnich minutach. Szukamy przeciwnika.
Jakby co, chcę jeszcze coś dodać, że to jest mecz o wszystko na tych reprezentacji. To jest mecz o wszystko.
No.
Albania ma czwarte, e, trzecie, to ma, może awansować jeszcze.
No i gramy teraz mecza towarzyskiego. Tutaj, o, już pierwsza szansa. jeden zero, dwa do zera, trzy do zera, ale już go rozwalamy.
Już się boję.
Tutaj rzucam, o nie, Holita kontuzja.
W ogóle.
cztery zero. Koniec cztery do zera, co tu się dzieje? I pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę.
No i jeszcze wam powiem ostatni. Nie. Jest trzydziesta siódma minuta no teraz. E V, no palę, no.
Polecam oglądanie, oglądanie tego spotkania, bo gdy Albania przegra, to znaczy gdy Albania wygra, to Chorwacja odpada.
Albania, bo Alba... Wygra.
Gdy Albania przegra, to a Chorwacja wygra, co to za piłka?
O!
Nie, ale fatalnie przyjęcie.
Nie trafił w piłkę.
Dobra, zagramy ostatniego. Teraz już naprawdę ostatni.
Mecz? Drat?
Nie, ostatni.
Mecz. Z Inter takim.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, teraz jest problemik.
Uuu.
Może to stroje zmień. Bo ja wiem, jak się zmienia strojem.
Oj, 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 dziewięć cztery, dziewięć cztery.
Chcesz zmienić strój? Chcesz zmienić...
Mamy pierwszą szansę bez gola.
Jak chcesz...
Zmienimy sobie później stronie. Jak coś, to mu, za kolejny odcinek będzie za trzy dni. Jak będziecie zostawiać łapki w górę, to będę z tym samym kolegą tutaj obok nagrywał kolejne filmy. Tylko nie, nie tylko z tej gry, tylko też z innych gier. No to jest oczywiste, że przegramy z takim składem, ale
No, nagrywaj tylko na moim telefonie.
No i też będą, też, też będą,
A za trzy dni będziemy chyba grali w Brawla.
tak, tylko chodzi o to, że będziemy na, na, mo, na kanale mojego kolegi jeden jeden, co to jest?
Za spotkanie jest siedemdziesiąta piąta. Ojej.
Oj, Krosik, ikona,
Cross ma, jest, ma ikonę?
no teraz nie wiem, co w tej grze, ale pamiętajcie, mój kolega nazywa się w, na YouTubie Jakub, e, Jak, Jakub, ale zmieni sobie na P A W I R, P A V I R.
Pawir! No.
No i będzie tego jego kanał. Y, Subskrybujcie mój kanał, jego kanał. Lajkujcie jego i mój kanał. No i o kolejny odcinek ben, y, u mnie będzie za trzy dni, jak wam mówiłem, może jakieś shorty wpadną jutro czy pojutrze, a u mojego, a u mojego kolegi dzisiaj będzie short lub jutro. I będę, i do widzenia.
Będziesz na nim.
I też będę na nim.